Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Damian Chen. Nadal znajdujemy się na chińskich Hawajach, wyspa, prowincja Hainan, wioska Houhai. Dzisiaj króciutki odcinek, w którym pokażę Wam, jak wyglądają tutaj warunki, jak wygląda hotel, w którym zakwaterowaliśmy się na kilka dni. Koszt tego pokoju, wynajmu tego pokoju 130 chińskich juanów. Jest to cena pozasezonowa. W sezonie myślę, że ponad 300 nawet może on tutaj kosztować. 200-300 juanów to jest taka powiedzmy podstawa za jakikolwiek budżetowy hotel w Chinach. Także jeśli chodzi o nocleg, to ceny mają tutaj bardzo rozsądne i zachęcające, aby przyjechać do Houhai. Co jest w tej cenie? Zobaczcie. Zacznijmy może od wejścia. Przepraszam Was za bałagan, za tonę rzeczy wywalonych na zewnątrz. Problem, proszę Państwa, z hotelami, z pensjonatami, bo to jest raczej pensjonat, a nie hotel, jest taki, że przynajmniej w Chinach nie mają szafek, nie mają szaf na ubrania. Tutaj są miejsca, żeby coś powiesić. Obok łóżka znajdują się po prawej i po lewej stronie dwie małe szafeczki, do których niewiele co wchodzi. Dlatego także niestety wszystko się znajduje, że tak powiem, na wierzchu. To jest typowe dla hoteli w Chinach. Wydaje mi się, że Chińczykom to może nie przeszkadzać, dlatego że jeżeli ktoś odwiedził kiedyś chińską rodzinę w domu, to doskonale wiecie, że Chińczycy po prostu trzymają rzeczy na zewnątrz, niczego nie chowają po szafkach, znaczy patrzą tutaj, podchodzą do tego tematu pod kątem dostępności, pod kątem funkcjonalności, a nie stylistycznej urody. Co chciałbym Wam tu pokazać? No, duży telewizor plazmowy. To nie jest tak, że oni mają tutaj TVN. Komputer mój jest podczepiony. Być może dla niektórych z Państwa wydaje się być szalone zabranie komputera stacjonarnego ponad 900 km na wakacje. Ja mam oczywiście małego, lekkiego, mobilnego laptopa, ale jest dużo filmów, które jeszcze nie zmontowałem na vloga. Pomyślałem, że jeżeli będę miał chwilę czasu wieczorem, może powolutku, powolutku coś tam jeszcze dalej będę dla Was edytował. A mam dużo też materiału na mój chiński kanał, który to materiał jeszcze nie został zmontowany. Wszystko czeka od dawna do dawna w kolejce, dlatego postanowiłem, że zabiorę ten komputer. Ten komputer po prostu ma moc obliczeniową, procesor, kartę graficzną, RAM, znacznie lepszą, która umożliwia mi montaż 4K Ten laptop sobie za to z tym nie radzi. Zabranie komputera stacjonarnego na urlop jednak okazało się nietrafionym pomysłem, ponieważ ja po całym dniu spędzonym na słońcu, aktywnie, w wodzie, na plaży, codziennie około godziny 21, 22 po prostu kładłem się do łóżka i spałem jak zabity. Co należy zauważyć i tutaj pochwalić, to internet w pensjonacie. Często niestety w dużych, ekskluzywnych, drogich hotelach ten internet jest słaby, działa jak krew z nosa, a tutaj każdy pokój ma jakiś taki osobny przedłużacz sieciowy, własny router. Także podczepiamy się do sieci Wi-Fi z waszym numerem pokojowym i ten internet działa fantastycznie, jeśli chodzi szczególnie o internet zagraniczny. No pakiety mają genialne, widzicie zresztą, lecą fakty TVN-owskie na dość wysokiej rozdzielczości, w ogóle się ten internet nie dusi. Wracając do pokoju, jedno duże łóżko, bodajże queen size, miejsce na ciuchy, żeby powiesić, żeby walizkę rozłożyć, klimatyzacja. Tutaj jest łazienka, łazieneczka z umywalką, oczywiście ciepła woda, duże lustro, suszarka do włosów, jakieś grzebienie jednorazowe, część zamykana, tutaj prysznicowa. Duża przestrzeń, jest naprawdę spora, że tak powiem, dla dwóch, trzech osób nawet. Też, czego nie skąpią zazwyczaj w pensjonatach, dużo szamponu, dużo mydła. W ekskluzywnych hotelach, ja Wam pokażę, bo to jeszcze mamy z pierwszego hotelu w Dadong, zawsze takie małe próbki dają do kąpieli, które na nic nie starczą. Oni je uzupełniają, ale bardzo, bardzo skąpią. Tutaj dalej mamy toaletę z wentylacją. Mamy, oczywiście zabraliśmy takie schodki, to jest kibelek dla dziecka. Nie jest kibelek, taka nakładka na toaletę dla dzieci. Też poniekąd zaleta wyjazdu samochodem na urlop. Prawdopodobnie gdybyśmy tutaj przylecieli samolotem, nie byłoby takiej możliwości.
Zabraliśmy z sobą te kubki, to akurat były. Czajnik też był na wyposażeniu. Zabraliśmy kuchenkę elektryczną, jakieś garnki, żeby odgrzać czasami jedzenie dla dziecka. Zabraliśmy również, pierwszy raz wykorzystałem lodówkę turystyczną. Niestety nie jest to dobry pomysł. Tu jest ta lodóweczka. Zabraliśmy trochę kiełbasek, kabanosów. Wymyśliłem, że też napoje, ponieważ akurat tutaj nie ma lodówki w tym pokoju hotelowym, więc wymyśliłem, że będziemy mogli tam, że możemy tam wrzucać napoje i po prostu będą zawsze chłodne. Ale niestety lodówka dość mocno hałasuje, tu jest wiatrak, który dość mocno hałasuje w trakcie, gdy działa. Zresztą mogę Wam zaprezentować, chociaż mikrofon być może zniweluje ten hałas. Nie, nie to. No proszę. Nie wiem, czy słychać. W nocy nie da się przy tym spać. Nawet jadąc samochodem, bo tu jest przejściówka na auto, też nie brzmi to najlepiej. Także nietrafione. Przez jakiś czas nam chłodziło napoje, później wyłączaliśmy ją na noc i skutek był taki, że te kiełbaski, które zabraliśmy, w końcu się popsuły. Nie wszystkie pokoje są z balkonem. Ja zawsze dopytuję o ten balkon. Dla mnie balkon jest istotny nie po to, aby siedzieć i wylegiwać się na balkonie, bo od tego jest plaża, ale po to, żeby właśnie wysuszyć ubrania. Kto ma małe dzieci, doskonale wie, ile takich ubrań dziennie się brudzi. Dlatego warto jednak mieć taką miejscówkę do suszenia. Jak widzicie, widok jest niepowalający. I teraz taka złota rada dla Was, jeżeli wybieracie pensjonat czy hotel, który znajduje się dosłownie przy plaży, nie w okolicy plaży, tylko nad samą plażą i jesteście młodymi ludźmi, singlami, czy też po prostu młodą parą bez dzieci, to możecie doinwestować trochę tutaj. Ten pokój mam za 130 juanów. Pokój z widokiem na morze kosztuje chyba 280 teraz poza sezonem, albo i nawet troszeczkę więcej. Możecie doinwestować do pokoju z widokiem na morze, ale jeżeli jesteście rodziną, tak jak u mnie jest mały, no cześć Henio.
Tak, już zaraz idziemy do parku wodnego. Dzisiaj wyskoczymy z młodym. Jeżeli jesteście rodziną z dzieckiem i zależy Wam na tym, aby położyć dziecko spać o rozsądnej porze, to zdecydowanie nie bierzcie pokoju.
Tata, patrz.
Co tam? No ładny, ładny masz kapelusik. Nie bierzcie pokoju z widokiem na morze, dlatego że na plaży jest imprezownia i po prostu nie uśniecie. Ale jeżeli jesteście singlami i bawicie się na tej plaży, imprezujecie do późna, to oczywiście nie powinno to stanowić żadnego problemu. <laughs> Nie powinno to stanowić żadnego problemu. Idziecie spać o tej godzinie 12 czy 1 w nocy, wstajecie rano, jest cisza i patrzycie na piękne morze, delektujecie się cudownym widokiem. A poza tym my doszliśmy do wniosku, że nie ma sensu dopłacać, plażę mamy bardzo blisko, a do pokoju hotelowego raczej wpadamy tylko po to, aby wyspać się. Jest jeszcze opcja dla osób o statusie rodzinnym, którym zależy na spokoju i zależy na widoku na piękną plażę. Są to resorty. Resorty, które są duże, które mają wielką przestrzeń i najczęściej ten hotel nie znajduje się bezpośrednio na plaży. Tutaj jedna ze ścian hotelu styka się po prostu bezpośrednio z piaskiem na plaży. Także bliżej do morza już raczej być nie może. Wcześniej byliśmy w hotelu takim prawie że resortowym i mieliśmy piękny widok na morze z naszego balkonu, z okna sypialni, ale do tego morza to była wyprawa prawie 5-minutowa. Pokażę Wam, jak wygląda ten hotel. Taka ciekawostka może na samym początku. Drzwi otwierane są oczywiście za pomocą karty. Natomiast tutaj jest jeszcze, każdy pokój ma swój mały safe. Safe na kartę. Jeżeli wychodzicie nad morze, martwicie się, że może zgubicie tą kartę albo jest Was po prostu więcej, na pokój są chyba tylko dwie karty. Można zostawić kartę w sejfie. Fajny pomysł. Proste i praktyczne. Podoba mi się też, że umieścili zdjęcia. Jest bardzo dużo zdjęć w każdym korytarzu, które pokazują jakieś wyprawy żeglarskie. Te wyprawy żeglarskie są opisane dokładnie kiedy, gdzie, w którym roku, kto to był. Także nie było to tak bezmyślnie ściągnięte z Google. Jeżeli kiedyś byliście w Chinach, to pewnie zauważyliście w różnych restauracjach czy nawet hotelach czasami są powieszone zdjęcia dla ozdoby, ale te zdjęcia są po prostu fatalnej jakości, taka totalna pikseloza, bez sensu, po prostu ściągnięte i na szybko wydrukowane z internetu. Tutaj widać, że do takich detali nawet potrafili się przyłożyć. Hotel jest czyściutki, widać, że niedawno był odmalowany. Informacja, że od godziny 11 wieczorem cisza nocna.
Też taki drobny element, ale dla ludzi z rodziną, tak jak ja, jest to ważny element. Nie ma windy, ale nie wiem, czy to jest ważne. Trochę sportu w trakcie urlopu nie zaszkodzi. Budynek ma tylko 5 pięter. Kolejnym świetnym udogodnieniem, szczególnie dla ludzi z dzieckiem, jest, proszę Państwa, pralnia. Jest tutaj pralka, która wydaje mi się, że jest bezpłatna. Oferowali, zdaje się, na samym początku, że można korzystać z pralki. Jak macie maluszka, to doskonale wiecie, ile tego ubrania dziennie się zużywa, szczególnie latem. Jeszcze jak wychodzicie na plażę, dzieciak się często poci, brudzi się w piasku. Zwróćcie uwagę, ja jestem teraz na trzecim piętrze, gdzie mamy pokój. Policzcie sobie, ile mi zajmuje zejście na plażę. Nie ma cięć. Piętro drugie. Zapomniałem, bo to prawdopodobnie nie każdy wie, że trzecie piętro w Chinach to jest polskie piętro drugie, dlatego że tutaj parter jest piętrem pierwszym. Przechodzę przez recepcję. Dalej mamy basen. Nade mną są stoliki. Tutaj w ogóle jest restauracja, ale ta restauracja z jakiegoś powodu nie funkcjonuje. No i już właściwie jesteśmy. Deski, bierzemy piankę, jak komuś zimno albo boi się słońca. Bardzo fajny, przyjemny barek przy plaży i plaża. 你好，我们是在海南后海村，这位是酒店的魏经理，你可以给我们解释一下为什么来到海南就要选择后海村？
首先呢，我们这里比较有名的是冲浪，我们这边是冲浪圣地。然后大家可以看到，我们这边有很多的冲浪爱好者或者初学者来到这边。然后我们这边在另外一个著名的就是酒吧， <laughs> 海边的酒吧。然后晚上呢会比较热闹一些，有一些夜生活。然后我们游牧虎呢，在这边有4家店，目前有3家店已经开业了。你们现在看到的这个叫帆船客栈，是我们帆船俱乐部起家。我们最开始是做帆船俱乐部，在清水湾有3个赛季帆船，然后会有一些帆船体验啊这些。
然后另外一家店呢是在村子里三巷，叫做艺站，艺术的艺。我们平时会有一些画展、一些活动、瑜伽课、拳击课，还有一些分享会在那边。
嗯。
然后最后一家店呢是叫青年之家，是在码头那边。我们是类似于做一个青年旅社的那种感觉，年轻人在一起玩儿啊这些。然后那边也有一些我们的商户，在这边的话会更多一些，喝酒啊、烤肉、咖啡、披萨，还有一些服装店这些。嗯
我在三亚过了几天，我去了到大东海、三亚湾。
嗯，
我其实最最喜欢、最舒服就是在这里，在后海村。为什么？第一个就是你刚才说的是，冲浪板很多人玩的，好多年轻人。
对。
然后第三个有一点这样的艺术感。
对，是的，我们这边活动会比较丰富，然后可能跟那种城市的那种感觉还会有一点远离城市，更像一些度假的那种感觉。可能在市区的话，三亚湾那边都是城市的那种公寓的那种多一些，我们这种就相当于民宿，更有一种家的感觉。嗯，
我这几天问了几个本地人，他们觉得海南哪里有最好玩，哪个地方有自己的特色。很多人给我回复了，就是一些其他的大城市，其实这个也是属于三亚，是吧？
对，
啊，OK，所以其他的三亚的一部分有一点像其他的中国的大城市一样的感觉，没有自己的特色。虽然是漂亮的海、漂亮的沙滩，但是没有这样的这个怎么说？业的发展。
这种氛围，这种感觉，对吧？
对对对对，所以我还是会给很多人推荐过来到后海村这里，这里我才感觉到这样的熟悉的放假的感觉。
嗯，对。对，是的，我们这边相当于度假胜地吧，远离城市的那种喧嚣吧。
<laughs> 嗯
然后晚上有一些夜生活也比较热闹，嗯，还有一些网红的打卡地呀、这些玩儿的，还有一些我们这边其实更有名的，还有蜈支洲岛的这个旅游，再加上这个潜水，这边潜水也很出名，嗯，因为这边的海比市区的要蓝一些，然后更透亮，嗯，
嗯嗯，是的，对，嗯。你刚才说的是你们这里是一个属于一个连锁店，有好几个家，有一些比较经济的，也有一些比较高端的，可以直接说有一个贵一点的房子是吧？
对。对，是的，我们这边相对来说要贵一点，然后还有一家第四家店马上要开业，在主街有一个叫冲浪女孩儿的，那个是做的比较高端一些。
嗯嗯，
然后驿站的话，相对这边稍微低一点点。然后最经济的就是我们那个青年之家，就相当于背包客呀、骑自行车啊那种，是比较适合那些年轻人，大家陌生人几个人住在一起，然后大家可以交朋友的那种。
哦，
嗯，
我们租了在这里房子是靠沙滩的一个酒店。其实我认为觉得，我个人觉得，这些价位还是比较合理的。房子很大，很舒服，到沙滩到水里，我这里走2分钟就可以到了。
对的，我下楼就是海了。
下楼就是海，好，那谢谢你啊。
对，嗯，好。
<laughs>